Cześć! Tu znowu i niestety już po raz ostatni, przynajmniej na jakiś czas, Marcin Matuszewski, nadający z bloga rozwojowiec kropka p l. Naprawdę, trochę bałem się, jak zostanę tutaj przyjęty, zwłaszcza z takim budzącym wiele kontrowersji tematem, jakim jest inwestowanie w nieruchomości. Ale chciałem Tobie i wszystkim innym oglądającym tą prezentację ogromnie podziękować za tak fantastyczne przyjęcie. Dzięki Waszym pozytywnym komentarzom, pytaniom i zainteresowaniu szkoleniem Damian się zgodził, a ja z przyjemnością dla Ciebie przygotowałem jeszcze jedną prezentację odnośnie inwestowania. Poznasz w niej gotowy algorytm postępowania w przypadku inwestowania w nieruchomości pod wolność finansową, ale z ograniczoną zdolnością kredytową. W poprzednich dwóch dowiedziałeś się, jak wygląda ogólny schemat inwestowania w nieruchomości pod wolność finansową i z jakich trzech dźwigni możesz korzystać oraz uporaliśmy się, przynajmniej na, tak na szybko, z dwoma największymi oba-, z dwiema największymi obawia-, obawami, jakie towarzyszą inwestowaniu w mieszkania pod wynajem. Czyli co jeśli nikt ode mnie nie będzie chciał wynająć mieszkania, czyli problem pustostanu, i co jeśli moi najemcy nie będą chcieli mi płacić lub będą niszczyć mieszkanie, czyli problem złych najemców. Jeśli którejś z tych prezentacji jeszcze nie widziałeś, to proszę kliknij szybko na jedną z nich i zobacz przed obejrzeniem tej, bo inaczej pewne rzeczy mogą się wydawać po prostu niezrozumiałe. Dzisiaj, jak wspomniałem, dowiesz się, co zrobić, żeby osiągnąć rentierstwo w sytuacji, gdy nie masz za bardzo możliwości zwiększenia swojej zdolności kredytowej za pomocą na przykład awansów w pracy czy rozwoju swojego biznesu. A ta, którą posiadasz, pozwala ci na zakup nie więcej niż trzech kawalerek. Tutaj tylko szybka uwaga. Sporo osób pytało się, co zrobić, jeśli w ogóle nie mają zdolności kredytowej, ani nawet odłożonych pieniędzy na inwestowanie. I jak wtedy inwestować w nieruchomości? Teraz tak. Wolisz usłyszeć gorzką prawdę, czy fajnie brzmiącą półprawdę? Fajnie brzmiąca półprawda brzmi tak, nie ma zdolności ani gotówki, nic nie szkodzi, są sposoby. Realnie są sposoby, ale jeśli ich szukasz, to na pewno nie usłyszysz ich ode mnie. Ja inwestuję w wolność finansową zgodnie ze swoimi wartościami. Na tym skończmy ten temat, ok? Jeśli chodzi o gorzką prawdę, to nie zabrzmi ona seksownie i atrakcyjnie, ale wierz mi, będzie w twoim najlepszym interesie. Jeśli nie masz wystarczającej zdolności kredytowej, żeby inwestować w nieruchomości, to nie kombinuj i nie inwestuj. Tylko tę energię, zaangażowanie i czas, który wkładałbyś w inwestowanie, skoncentruj, skoncentruj na tym, żeby więcej zarabiać. Tak? Dokładnie tak. Podnieś swoje kwalifikacje, zdobądź awans, ewentualnie zmień pracę, rozwij biznes. Po prostu działaj. Tak, inwestowanie to dopiero drugi krok. Pierwszy to zarabianie. Wiem, że przez ostry marketing rozmaitych kursów i szkoleń w naszej mentalności coraz częściej pojawia się skojarzenie, że inwestowanie to tak naprawdę dobra forma zarabiania pieniędzy. To stanowi alternatywę dla pracy, więc możesz to robić nawet nie mając wcześniej jakiegoś stabilnego źródła przychodu.
Tylko powiedz, ilu znasz rentierów lub przynajmniej inwestorów, którzy odnoszą regularne sukcesy, którzy poza dochodem z inwestycji nie mają ani jednego dodatkowego źródła dochodu? Ja nie znam żadnego. Jeśli chcesz inwestować jak profesjonalista, więc robić to naprawdę dobrze, bez presji, przemyślanie, z minimalnym ryzykiem, to myślę, że nie muszę ci mówić nic więcej, bo sam dobrze wewnątrz czujesz, że najpierw powinieneś mieć jakiś inny, stabilny przychód, prawda? I to jest prawda, nie oszukuj siebie, że jest inaczej. Dobra, mając to na uwadze, zobaczmy, co zrobić, gdy załóżmy. Potrafisz oszczędzać pieniądze, które chcesz przeznaczyć na inwestowanie i masz swoje mieszkanie, rodzinę i zdolność kredytową pozwalającą ci na zakup nie więcej niż trzech kawalerek. Dodatkowo masz świadomość, że z ograniczoną zdolnością, że z ograniczoną zdolnością kredytową nie zostaniesz rentierem w kilka lat i dajesz sobie na to powiedzmy dwadzieścia lat. Tak wiem, że teraz wydaje się to strasznie długo, lecz te dwadzieścia lat i tak minie i za dwadzieścia lat możesz być w tej samej lub nawet gorszej sytuacji co dzisiaj, albo cieszyć się już wolnością finansową. Twój wybór. Niech to będzie nasze założenie, ok? Nawet jeśli się różnią od twojej obecnej sytuacji, to proszę podążaj za mną, bo później będziesz mógł zmodyfikować ten schemat inwestowania już pod siebie. Załóżmy jeszcze, że zdobyłeś wiedzę, czy to ode mnie, czy z innego źródła, która pozwala tobie zminimalizować ryzyko popełnionych błędów i dzięki niej z powodzeniem kupiłeś trzy kawalerki za sto tysięcy złotych każdą, wniosłeś wymagany pięcioprocentowy wkład własny, czyli skończyłeś z trzema kredytami na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych i masz trzy mieszkania, z których każdy wynajmujesz za osiemset pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Jak na moje standardy inwestycje, które posiadam, to są to bardzo pesymistyczne założenia, ale niech będą, żebyś naprawdę nie musiał się obawiać realizacji tego scenariusza, a miał przed sobą wizję, że da się to zrobić dużo lepiej. Ponieważ założyliśmy, że zdobyłeś już odpowiednią wiedzę z zakresu inwestowania, czyli między innymi wiesz, jak i gdzie kupić mieszkanie, jak je urządzić, jak zadbać o jego marketing, jak wynajmować i tak dalej, to zakładamy, że masz obłożenie przez dwanaście miesięcy. Czyli nie zaliczasz pustostanu. Jest nawet pewien fajny sposób, za który twoi najemcy będą ci nawet wdzięczni, który pozwala zaliczyć dosłownie zero dni pustostanu w roku. I to nawet przy zmianie najemców. Więc jeśli jesteś odpowiednio merytorycznie przygotowany, to całkowicie realne założenie. Szybko zobaczmy, jaki przychód daje nam jedna kawalerka. Specjalnie do tego skorzystałem z mojego doradcy kredytowego, żeby przedstawić Ci aktualną ofertę kredytową. Przy kredycie na trzydzieści lat na kwotę dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych i ratach równych nasza rata miesięczna wynosi czterysta siedemdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Czyli zysk z jednej kawalerki to osiemset pięćdziesiąt złotych przychodu z najmu, odjąć trzydzieści złotych na nieprzewidziane awarie, odjąć czterysta siedemdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt trzy grosze raty kredytowej. Wychodzi trzysta czterdzieści jeden złotych i czterdzieści siedem groszy złotych zysku. Jak wspomniałem, mój średni zysk wynosi około pięćset złotych, ale liczymy na bardziej pesymistycznych założeniach. Zobaczmy, ile to daje rocznie. Mnożymy to razy dwanaście miesięcy i razy trzy, bo mamy trzy kawalerki. Wychodzi nam prawie dwanaście tysięcy trzysta złotych.
Tyle gotówki generują nam rocznie nasze trzy kawalerki. Uprzedzam, że będziesz tutaj spo-, że będzie tutaj sporo liczb, dlatego nie staraj się liczyć wszystkiego za mną w pamięci. Tylko staraj się wyłącznie zrozumieć, co skąd się bierze i co robimy na każdym kroku, dobrze? W ten sposób później będziesz w stanie na spokojnie zrobić sobie podobną symulację na swoich założeniach. Ok, więc po pierwszym roku mamy niecałe dwanaście tysięcy trzysta złotych gotówką i wykorzystaliśmy już maksymalnie naszą zdolność kredytową. Co teraz robimy? Całą tę kwotę przeznaczamy na nadpłatę kredytu w pierwszej kawalerce. Jeśli taką nadpłatę zrobisz tylko raz w roku, czyli tak jak tutaj liczymy, to bank powinien skasować się za to nie więcej niż dwa procent nadpłacanej kwoty. Więc po odjęciu dwóch procent z naszego rocznego zysku spłacamy w rzeczywistości z naszego kredytu dwanaście tysięcy czterdzieści siedem złotych. Dzięki temu zmniejszyliśmy nasz kredyt z dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych do osiemdziesięciu dwóch tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu trzech złotych. A razem ze zmniejszeniem się kredytu w wyniku nadpłacania zmniejsza się także rata, jaką musisz co miesiąc płacić. Zobacz, w pierwszym roku płaciliśmy co miesiąc czterysta siedemdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt trzy grosze, a dzięki nadpłacie w drugim roku płacimy o ponad pięćdziesiąt trzy złote mniej, bo czterysta dwadzieścia cztery złote i siedemdziesiąt sześć groszy, co oznacza, że każdego miesiąca będziemy zarabiać o te pięćdziesiąt trzy złote i siedemdziesiąt siedem groszy różnicy w porównaniu do poprzedniego roku więcej. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Wzięliśmy kredyt, nadpłaciliśmy go, więc kredyt się zmniejszył i dzięki temu jego miesięczna rata też, ok? Realnie tak naprawdę ta rata będzie jeszcze mniejsza, bo pamiętaj, że przecież z każdym miesię-, miesiącem część twojej raty kredytowej także zmniejsza wzięty kredyt. Ale my jako pesymiści dla pierwszej kawalerki w ogóle tego nie liczymy. Dla pozostałych już będziemy brali to pod uwagę, ale tym razem, żeby po prostu było jeszcze bardziej pesymistycznie, o tym zapominamy. Jeszcze raz. Będę mówił teraz wolniej, żeby było to łatwiej zrozumieć. Proszę skup się teraz, to zrozumiesz coś, zrozumiesz coś, czego nawet nie do końca rozumie większość osób, które biorą kredyt na swoje własne mieszkanie. Każda twoja rata kredytu składa się z części kapitałowej, za pomocą której spłacasz część kwoty wziętego kredytu, czyli tych dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, oraz składa się z części odsetkowej, którą płacisz do banku za to, że ci udzielił kredytu. Te kwoty nie są jednakowe. Przy kredycie z równymi ratami jedynie łączna rata, jaką płacisz co miesiąc, jest równa, a, za każdym, a z każdym miesiącem coraz więcej spłacasz kapitału, a coraz mniej odsetek. Widzisz to? To rośnie, a to maleje, ale zawsze tak, żeby rata pozostała równa. I w momencie, kiedy nadpłacasz kredyt, to działa trochę tak, jakbyś brał nowy kredyt, ale na mniejszą kwotę. Dlatego ta rata jest liczona ponownie i jest mniejsza. Podobnie jak odsetki, które musisz zapłacić. Realnie jednak oprócz tego, co nadpłaciłeś gotówką, części kapitałowe raty także pomniejszą kwotę pożyczonej od banku sumy. Czyli w naszym przykładzie w ciągu pierwszego roku z pożyczonych dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych spłaciłeś to wszystko i o sumę tych kapitałowych części rat powinniśmy pomniejszyć nasz nowy nadpłacony kredyt, czyli te osiemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt trzy złote. Ale jak wspomniałem, Żeby uczynić nasz przykład bardziej pesymistycznym, w przypadku pierwszej kawalerki nie bierzemy tego pod uwagę. Wiem, że trochę skomplikowane jest to, ale mam nadzieję, że udało Ci się chociaż ogólnie to zrozumieć. Ale dobra, nawet jak masz jakieś pytania do tego, jak się liczy ratę kredytu, to proszę zaufaj mi w obliczeniach i po prostu śledź sposób postępowania, żeby zrozumieć ogólny schemat, dobrze? Więc po pierwszym roku cały zysk z kawalerek przeznaczyliśmy na nadpłatę kredytu pierwszej kawalerki. W drugim roku robimy to samo, jednak dzięki wcześniejszej nadpłacie płaciliśmy mniejszą ratę kredytu, więc w kolejnym roku więcej zarobiliśmy i więcej też nadpłacamy. Zaokrąglając i uwzględniając te dwa procent, które pobiera od nas bank przy nadpłaceniu, wyjdzie, że po drugim roku nadpłaciliśmy około dwanaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. I tak postępuj-, i tak postępujemy rok w rok. Każdego roku cały przychód z kawalerek przeznaczając na nadpłatę kredytu w pierwszej kawalerce. Robiąc to w ten sposób po siódmym roku nie tylko w całości spłacisz swoją pierwszą kawalerkę, ale zostanie Ci jeszcze prawie cztery tysiące złotych gotówką. Jednak siedem lat na spłatę jednej kawalerki? Całkiem sporo, nie sądzisz? Jak więc możemy przy tych założeniach osiągnąć wolność finansową w dwadzieścia lat, którą w naszym przykładzie będzie miesięczny przychód z mieszkań na poziomie pięć tysięcy siedemset czterdzieści złotych? Spokojnie, to działa trochę jak kula śniegowa. Na początku idzie powoli, ale z każdym kolejnym posunięciem zaczynasz coraz szybciej i coraz więcej zarabiać. Więc, kiedy na koniec siódmego roku spłaciliśmy w całości jedną kawalerkę, jakie powinno być nasze kolejne posunięcie? Oczywiście spłata kolejnej, prawda? Otóż nie. Zobacz, spłaciłeś w całości jeden kredyt, więc uwolniła ci się zdolność kredytowa, którą możesz teraz wykorzystać, by kupić czwartą kawalerkę. Tak też zróbmy. Czyli teraz mamy pełen przychód z tej jednej spłaconej kawalerki oraz różnicę pomiędzy kredytem a kwotą najmu z trzech pozostałych, na które mamy jeszcze kredyt. Czyli nasz miesięczny przychód z tych czterech kawalerek wynosi teraz osiemset dwadzieścia złotych z tej spłaconej, plus trzy razy trzysta czterdzieści jeden złotych i czterdzieści siedem groszy z tych trzech, na których mamy kredyt, czyli nieco ponad tysiąc osiemset czterdzieści cztery złote. Co robimy z tym przychodem? Znowu, odkładamy cały rok i na koniec przeznaczamy całość na nadpłatę kredytu, ale naszej czwartej, czyli kupionej ostatnio kawalerki. Dlaczego akurat niej, a nie na przykład drugiej, która spłacała się nam już przez, przez siedem lat? Ano dlatego, że w przypadku nowego kredytu na równe raty, jak możesz zobaczyć, rata kredytu składa się głównie z odsetek bankowych, które opłaca się nam jak najprędzej spłacić, żeby nasze miesięczne raty spłacały się nam jak największą częścią kapitału. Wracając do naszego schematu. Po siódmym roku kupujemy na kredyt czwartą kawalerkę, która następnie, którą następnie nadpłacamy przez ósmy, dziewiąty, dziesiąty i jedenasty rok. Po jedenastym roku powinieneś mieć ją już w całości spłaconą, Plus zostanie Ci ponad dwadzieścia tysięcy złotych w kieszeni, które wkładasz jako dodatkowy wkład własny do kolejnego kredytu. Pozwól, że tutaj już nie będę przedstawiał kalkulacji, bo wiesz, na czym to polega. Jedynie w dalszych kalkulacjach uwzględniłem dodatkowo spłatę pożyczki, jaka zawiera się w tych ratach, które płacisz co miesiąc. Dzięki większemu przychodowi na tym etapie udało się nam spłacić całą kawalerkę nie w siedem, ale w cztery lata. Mamy więc dwie kawalerki na kredyt i dwie kawalerki w całości spłacone, więc nasz przychód razem ze spłatą ostatniej kawalerki urósł jeszcze bardziej, do dwóch tysięcy trzystu dwudziestu dwóch złotych i dziewięćdziesięciu czterech groszy. Co robimy teraz? Myślę, że już wiesz. Kupujemy piątą kawalerkę i jak poprzednio cały przychód z poprzednich inwestujemy w jej nadpłacenie. I ją powinieneś tym sposobem i dzięki większemu wkładowi własnemu spłacić w zaledwie dwa lata. Więc po trzynastym roku masz pięć kawalerek, dwie na kredyt i trzy spłacone. Kupujesz szóstą, którą spłacasz, spłacasz w trzy lata dłużej niż poprzednią. Ale to dlatego, że nie dodawaliśmy tutaj dodatkowego wkładu własnego. Więc po szesnastym roku masz sześć kawalerek, dwie na kredyt i cztery spłacone. Teraz spłacasz tą drugą, na którą na samym początku wziąłeś kredyt. Dzięki temu, że spłacasz ją dopiero teraz i ona przez ten cały czas spłaca, spłacała się sama, tak naprawdę zostało nam już tutaj tylko trochę ponad sześćdziesiąt trzy tysiące złotych kredytu do spłaty. Nadpłacasz to w dwa lata, więc po osiemnastu ro-, po osiemnastym roku masz sześć kawalerek, jedną na kredyt i pięć spłaconych. Teraz w ciągu roku jesteś w stanie spłacić w całości swoją ostatnią wziętą na kredyt kawalerkę, czyli po dziewiętnastu latach masz sześć kawalerek, wszystkie w całości spłacone, które generują Ci miesięcznie cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia złotych. Jeśli przez rok odłożysz te pieniądze i dodasz do pozostałej gotówki, jaka Ci została na, po spłacie ostatniej kawalerki, to po dwudziestym roku siódmą kawalerkę kupisz od razu w całości za gotówkę. Jak widzisz, schemat jest prosty. Kupujesz mieszkania, póki nie wyczerpie Ci się zdolność, następnie cały przychód z tych, cały przychód z nich przeznaczasz na spłatę kredytu na jedną nieruchomość i kiedy, i kiedy Ci się to uda, kupujesz kolejną i znowu spłacasz jedną i kupujesz kolejną i tak dalej. Póki nie zaczniesz się zbliżać do dochodu, który jest Twoim celem. Gdy to się stanie, zatrzymujesz się z kupowaniem kolejnych mieszkań na kredyt i po prostu po kolei spłacasz kredyty w tych, które Ci jeszcze zostały. Gratuluję! W ten sposób, mając ograniczoną zdolność kredytową, po dwudziestu latach masz siedem spłaconych kawale-, kawalerek, które generują Ci pięć tysięcy siedemset czterdzieści złotych miesięcznie. Oczywiście, ktoś może powiedzieć, że dwadzieścia lat to za długo, a pięć tysięcy siedemset czterdzieści złotych to za mało. Pamiętaj, że to był stosunkowo pesymistyczny przykład, przykład, plus zakładałem, że masz zdolność tylko na trzy kawalerki i inwestujesz tylko w kawalerki. W końcu rynek nieruchomości mieszkaniowych to znacznie więcej niż same tylko kawalerki. Możesz przecież także kupować większe nieruchomości, wynajmować je na pokoje lub dodawać dodatkowe pokoje do już kupionych mieszkań. Wtedy zwrot z inwestycji jest jeszcze większy.
Ale do tej pory wszystko liczyliśmy wyłącznie na kawalerkach, bo są najprostszą formą inwestycji, plus zwrot z nich wielu osobom i tak wydawał się niewiarygodnie duży. Więc co dopiero gdybym pokazał tutaj inne typy nieruchomości. Mimo wszystko, jeśli ktoś chciałby podważyć ten dwudziestoletni scenariusz, to może to z łatwością zrobić. W końcu nie wiemy, co będzie za dwadzieścia lat i za ile wtedy będą wynajmowane mieszkania. Moim zdaniem zdecydowanie drożej. Ale też nie uwzględniliśmy podatków po dziesięciu latach amortyzacji, gdyż nie wiemy, jakie będzie prawo podatkowe. Więc tak, możesz się czepiać, lecz tutaj chodziło wyłącznie o pokazanie pewnej drogi i możliwość, że tak, nawet mając ograniczoną zdolność kredytową, jesteś w stanie stać się rentierem dzięki mądremu i przemyślanemu inwestowaniu w nieruchomości. Ja podejścia do inwestowania uczyłem się głównie od Roberta Kiyosakiego. Mimo że wszyscy dookoła mówią, że to, co on robi, działa tylko w Stanach ze względu na inne prawo i warunki, a w Polsce jest bezużyteczne. Znasz ten cytat Einsteina? Wszyscy wiedzą, że czegoś nie da się zrobić. I wtedy pojawia się ten jeden, który nie wie, że się nie da i on właśnie to coś robi. Dokładnie tak było ze mną. Po prostu zamiast narzekać za większością i dając sobie wymówkę, że w Polsce są inne warunki niż w Stanach, postanowiłem poszukać sposobu, żeby w Polsce inwestować tak, jak robi to Robert. I dzisiaj mówię już do Ciebie jako rentier. Jak widzisz, jeśli chcesz być wolny, to mając odpowiednią wiedzę i determinację, zrobisz to. A jeśli szukasz wymówek, to też bez problemu zawsze znajdziesz ich tysiące. Czy szukać wymówek, czy możliwości rozwiązań, to zawsze jest Twój wybór. I pozwól, że z tą myślą cię zostawię, bo to już moja ostatnia prezentacja na blogu Damiana. A może tylko w tej serii. I bardzo chcę mu tutaj podziękować za cierpliwość, dobroć oraz szczere zainteresowanie tematem oraz chęcią podzielenia się nim z szerszym gronem odbiorców. Więc także proszę podziękujcie mu za to w komentarzach. Jeśli wiedza, którą mogłem się z wami tutaj podzielić, otworzyła wam oczy na niektóre sprawy oraz dała konkretną wartość. I jeszcze tylko ostatnia mała informacja dla osób zainteresowanych moim szkoleniem. Dostępny swoją drogą już tylko do piątku trzynastego grudnia. Otóż, jeśli chcesz na szkolenie zabrać ze sobą partnera, partnerkę czy męża, żonę, to nie musisz jej wykupywać dodatkowej pełnej wejściówki. Za swoją życiową połówkę wystarczy, że pokryjesz same tylko koszty organizacyjne. Szczegóły znajdziesz na stronie polski rentier kropka p l. Pozdrawiam cię serdecznie.